No i git.
Git. Wiesz, jak pięknie ominąłem?
Pięć, dobra.
Sylo.
No, ominięcie.
A tymczasem Sylo.
Tymczasem Sylo.
Ja pier...
Facetu facet!
Facet tu facet.
O, face to face!
dwadzieścia jeden.
W trzydziestu stopniach trzeba
Lecimy.
Tak.
grać to face to face, jak coś.
Ua,
Tak.
dwudziestu, dwudziestu jak coś.
ua,
Face to
Nie, tam było
ua.
face.
Co to będzie?
napisane trzydzieści stopni.
trzydzieści stopni to ja ci
Piknie podobnie to chyba.
Gdzie?
rozwalę zaraz, haha.
Czemu ja jestem jako jedyny z tyłu? Halo, co jest?
No, bo jesteś
Halo.
Czemu ty masz taki dobry
cofnięty.
Za, bo jestem, jestem tak...
samochód jako jedyny?
O, o,
No właśnie.
Dzięki, fajnie się jeździ.
ale dostali jeden, drugi, cyk, pyk.
Imprezka, jest
Ej, a najlepsze jest to,
Jezus.
imprezka!
że tak naprawdę tylko Sylo se spadł i uderzył na początek.
Jezus.
No
<laughs>
A.
tak, to prawda.
No fajnie, ale mi się podobało, bo poddymiłem
Jezu.
Podobało mu się,
On, on, on poddymił, on
Ale
ale...
poddymił, ta, ta, on poddymił,
poddymił.
Podyma, podyma, podymia.
ta, poddymił.
Dymy, dymy.
Dymy, dymy, dymy.
My.
Uuu.
Uuu, wow,
Ja to umiem poddymić,
Maverick!
Auto?
Dakar.
sobie.
Top Gun,
Jak,
O, o.
Maverick!
a jak jestem Buddą.
O, o, o.
O.
Dzięki, Sylo, zasrańcu zajebany.
Ha!
Po co? Czemu?
Bo on we mnie nie trafił, dlatego.
Poddymiłem, poddymiłem.
Wysrał go, a ja byłem jeszcze na duchu.
Aha, okej, dobra.
Shepard, bo trzydziesta sekunda jeszcze nie była
A.
Nie, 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 ale już
materiału.
Dobra.
Ja poddymiam, ja poddymiam, ja poddymiam tutaj, ja nie jestem
ze wstępem już było, już jest po, już jest po. Musisz,
Wstępem.
stypiarz jak ty.
musisz ze wstępem zrobić, wiesz?
A już coś, już coś
Stypiarze.
O, wiu, wiu.
No tak, Sylo zawsze stypia, że coś nie
poszło?
Chyba tak.
pyknie.
Sylo stypiasz, nie, to prawda akurat, to nic
No,
A, stypa, stypa.
nowego.
A, między autami i jak boczek się
No, no,
Aura!
zakręcę.
nie.
No
Uuu.
O
czemu?
Co ty zrobiłeś, Aura?
Boże, się
No
Ja go nie
zakręcił.
czemu?
dotknąłem. Ja...
No czemu ty mi...
Wstecznego mi
No żeś
Aura!
zabrakło.
zajeżdżałeś mi drogę, no ja musiałem no...
Aura! Dlaczego zajeżdżasz mi drogę?
No ale ja, ja, ja jechałem lewą stroną cały czas.
Zajeżdżałeś mi drogę!
Dobra,
Bo nie miałem jak skręcić, no.
No nie miał jak skręcić, mnie to
wysraj się tam, o.
A,
No
skręca jak was
wysrałeś się
Nie da się
spadłem, no.
już?
Uuu.
skręcić.
Też
Nie, nie
Już się
spadłem.
Jadę,
wysrał się.
wysrałeś?
jadę.
Nie, nie wysrał się.
Prawą, prawą jadę, że
Wysrałem.
No, Sylo, no właśnie, I'm trying, yes, I'm
cię puścić.
A.
trying, I'm, I'm six, I'm six.
Kubapel! Jezu, box!
Jak ty nie dostałeś?
Jezu, box, co się tam stało się?
Box! F jeden.
Ue!
Co się tam stało się?
Nie.
A!
Jo, o!
Przejechałem obok, kurczę, nie ma kogo palnąć.
Jest! Żyję.
Nie, po, zostaw, zostaw, <laughs>
Na F jeden, F jeden, F jeden.
Poleciałeś,
zostaw,
Halo, F jeden, ktoś,
poleciała.
zostaw, nie, o, o nie,
coś, czegoś, czegoś, czegoś.
Nawet dziurę
o nie, o nie, o nie, nie.
Dobra, jesteś na respie, jesteś na respie. F jeden.
Ale, ale ci boczek rozwalę łeb zaraz, jak dostanę takie auto.
Ty. A to ty byłeś, Sylo?
Tak.
A, ale ja cię na respie palnąłem centralnie, pod F jeden.
A gówno mnie to obchodzi, ja cię palnę na
Co on
A,
mapie.
powiedział?
okej.
Co, czy on powiedział kuj, mnie to obchodzi?
Aj!
Nie, nie,
Gówno mnie to obchodzi.
Nie, gówno mnie to chodzi.
gówno.
A, gówno, myślałem już, że
Oj tak.
Powiedział.
Sylo. Myślałem, że Sylo powiedział.
O, limuzyna!
Kamił się w tej Warszawie po prostu.
Tak, tak,
No schamił się w Warszawie.
Tak, trochę tak, trochę, trochę no.
manipulacje, manipulacje internetowe.
Dobra, zostawcie moją limuzynę.
Ej, kto? Kuba?
No, rozwalę ci
Numer jeden.
Tak, wywaliłem się.
dupę tutaj i to tak porządnie.
Number one.
A, no, no, widziałem właśnie.
No i Paxa na metę wrzuciłeś,
No.
No próbowałem, tak?
Shepard.
Wypadł?
Ej, Sylo, ale co ty tutaj, parówo, robisz?
<laughs>
I was trying, tak?
Nie no, ale jesteś...
Ale dałem, ale pierwsze, wszystkim z pierwszych trzech
Co?
Gównem jesteś, naprawdę,
miejsc walnąłem, żeby było
Nie, no
ale taką,
No
równo.
ale taką
tak, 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 wszyscy dostali.
dobrze, no dobrze, no dobrze.
sraką, taką sraką rzadką jesteś, naprawdę,
Rozwaliłem cię. A wiesz za co? Za to, że trzymasz się
A co
A wywalił cię?
Boże.
z tymi
Shepardsik?
Wywalił cię?
Boże.
manipulantami.
Tak, wywalił go! <laughs> Dobrze, dobrze.
No!
Ale jesteś
A i
Ale teraz nie
sraką, Sylo.
Sylo nie wywalił w ogóle.
musiałeś. Cel, Sylo, czemu
Nie.
Oj, oj, oj.
mnie jako jedynego? <laughs> Kurna, miałem
Ej, bez kitu. A Sylo w
Hogaty z
trzy pierwsze
drugą
prawej!
miejsca.
stronę.
Dobra, ja,
Trzy pierwsze miejsca.
Pierwszych trzech
dobra.
A mnie w ogóle Sylo
nie.
<laughs> Bo nie
nie wywalił.
Fokus na Syla.
trafiłem.
No, pierwszych
A, super.
O Jezus Chrystus, co to jest?
trzech nie wywalał, tylko ostatnich trzech.
Mnie. No, ostatni.
No nie, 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 właśnie.
Co jest?
No, Sylo!
Co?
Ostatnich dwóch.
No, Sylo!
Jajco.
No pójdziesz, no żeż ty,
<laughs>
<laughs>
ty szmato! Dobra,
No
Jezus, Hogaty.
wypadł.
jadą trójkę dał minuty,
Typical,
Wypadasz,
no!
typical Sylo.
kurde gnoju.
Co ty zrobisz teraz,
Szmato.
Nic
głąbie jeden?
Dobra,
Głupia.
nowego.
lecimy.
Dobra,
Nic nowego, Sylo.
O Jezus!
pierwszego puknąłem.
Ale ty ludzi też inteligencją nie zabłyszczałeś, w lewo trzeba było uderzyć.
No ale to po, to po co zaczynasz, no?
Ciekawie będzie.
no po, po co, po co?
O, po co
Ty wiesz kiedy ty,
<laughs>
zaczynasz?
wiesz kiedy ty zaczynasz myśleć? Kiedy już ja cię zaczynam spychać, tak, nie no, ale, ale
Ale...
Nigdy!
pomyśl, ale pomyśl, ale
Ale wiesz, że w tym momencie, w tym momencie to
Nigdy!
pomyśl.
ty nie pomyślałeś.
No, aha, nic, aha, bo to, no
O kurde.
Kuba, jak
tak,
Nie,
ty?
O.
Co?
no tak.
jakbyś w lewo odbił, to byś zdjął trzech gości, bo byście zablokowali całą
A, wo,
O.
drogę.
aha, no tak, no przecież, mhm. No to odbij.
Ale to nie tak,
Sylo!
To co, Hogaty, środkiem?
że ty byś go musiał nie spychać, czy, czy, czy coś?
Nie no, Sylo jest...
Nie, bo ja
Który
No czwarte miejsce.
później prawie puściłem.
się odważy pod nami przejechać?
Ja.
Okej.
Żartowałem.
Nic nie widzę.
A, nie, nie żartowałem.
Widocznie nie waży.
Wysrałem się.
Ale żarty.
Ja nic nie widzę
O, minąłem?
Na Syla.
niestety.
Udało mi się?
No.
Ominąłem?
Dobra.
Ominąłem.
Ta.
No i git.
Git. Widzisz, jak pięknie ominąłem?
Jedź, chłopie.
Sylo!
No, ominięcie.
A tymczasem Sylo!
Tymczasem Sylo.
Ja pierdzielę, przecież to, to jest ujemne I Q. Jak nic.
Tak, no tak, ale ja ci to mówię,
<laughs>
Jak nic.
ja ci to mówię od dwóch lat.
A o mnie mówił wcześniej.
Maksymalnie, maksymalnie jakiś ułamek.
Ja ci to mówię, od dwóch lat to
Jadymy, chłopaki.
Między zero a jeden.
mówię, od dwóch lat to mówię
Między zero a jeden.
<laughs>
i nikt mi nigdy nie wierzy, a to naprawdę tak jest.
Jadymy.
Nikt mu nie wierzy.
Nikt mi nie wierzy, nigdy. Ja już to dawno temu wiedziałem.
O.
O Jezusie.
I <laughs> Który to?
Kto jest w ogóle pierwszy?
Driftem.
Ja, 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 ja.
Już nie.
Był.
Przed tobą jechałem.
Aura jest pierwszy, co
Już nie.
Już nie, już
jest?
Już ty też nie.
nie, już nie, wypadłem.
O cię!
Ale furson.
Jezus.
Chodź, ciu.
Jedź
Poczek jest
Dobrze, dobrze.
lewą, ja prawą,
pierwszy
Dobra.
O, Pączek.
Shepard.
farmazoni tutaj. Kto jest
Dobra.
O
Ej, byłem pierwszy, Sylo!
pierwszy?
Jezus.
Nie dojadą, nie dojadą.
Nie, nie, nie.
Jestem pierwszy.
O Jezus, dobra, on tam płacze.
Ej, co jest tyle? Ej, on się sam nakręcił!
On płacze, płacze, no.
Wymyślił sobie coś i się sam
O nie!
<laughs>
nakręcił na to, co jest?
Aaaa!
Przepraszam, rozwalił mnie.
Śmieszne to jest.
Drugi raz.
No, tak.
Ja
Wyciągnąłem
No nie
lubię.
chyba aurę
wierzę.
Co jest?
przez przypadek.
Nie, nie, nie.
Nie, żyje, ledwo. Ty,
A, aura
Dobrze jest.
pa, dobra,
Ej, Aura
przejechał.
Trzymam się.
puść tego, puść
jedzie dalej.
Aura przejechał, aura przejechał.
tego, puść tego, puść tego, bo należy.
Ta, tylko ledwo, ledwo
To mi
Ale on tam
przyjeżdżam.
pod autem przejechał.
ledwo jedzie, dobra.
Ja się trzymam, jestem tak rozwalony. No nie!
Ja widziałem tak, on,
Dobra, jestem!
Jedź mi tym boczkiem, no!
jego samochód jest tak, jest tak biedny,
Tak,
Ale mnie przejechał
że aż, aż
tak, tak,
chłop.
mi, aż mi, no.
tak.
Przejechałeś aura?
<laughs> Tak, przyjechałem.
Ale przejechał.
Biedny, biedny Sadek.
Kurde.
<laughs> A się podcisnąłem pod wszystkimi.
Ha.
O! Dobra!
Przecisnąłem, nie podcisnąłem, tylko przycisnąłem, panie Aura.
Dobra, tylko ja zostałem trzy razy
Przecisnąłem, dobra.
Cisnął się.
przez Syla
Nie umiem, no.
Podcis- on się
zepchnięty na jednym przejeździe.
Jedź mi tym boczkiem
podcisnął, rozumiesz? Jak masz przycisk,
Podcisnąłem się.
tylko.
jak masz przycisk, to go wciskasz tak gdzieś z, z, od dołu, ale dlaczego?
A wy aurę puściliście?
Nie wiem.
No, no, no tak.
Ja próbowałem go zrzucić.
A jak? Puścili go.
Ale jest jazda tutaj na
A Sylo
Imię...
całego.
trzy razy mnie nie puścił. A aurę puściliście, co jest?
No ja nie, ale próbowaliśmy, on przejechał pod nami po prostu.
Trzy po... No tak, tak, ja pod, pod
O, ale
Ta.
nimi przejechałem.
przypał, ty! Nie wykręciłem tutaj.
Ja, przy, ja przebiłem się pod nimi po prostu.
A Sylwester
O, wysrałem Syla.
Zarzuciło mnie za dużo.
nic. Co jest?
Um.
Srałem Syla, miło.
<laughs>
Nice.
O nie!
Nie! Shepard!
<laughs> Ale spadłem w...
W sumie się zatrzymałem.
No nie, nie, ale to nie, ale no tak, ale to nie, nie, nie twoja wina, ani
Jadymy, jadymy, chłopaki.
No, no, no.
moja.
W poślizg wpadłeś we mnie
I was trying. Ta, ta, ta.
Siema, Sylo.
centralnie,
Ale
O, to auto
chłopie.
próbowałem,
nie jedzie.
Bokiem leciałeś we mnie.
próbowałem, próbowałem
Elo.
Ale próbował.
uratować, tak?
To nie jedzie, to
Próbowałem
Szacun,
nie jedzie.
No,
szacun za próbę.
uratować.
no, no.
Szacun za próbę, Sylo.
To nie jedzie, to nie jedzie.
No.
Nie nada się.
Szacun za próbę.
No, tak coraz ciekawie do tyłu będzie.
Czekaj, za chwilę też taki będę miał samochód.
Aha. Czym jedziecie?
Pojazd.
O kurczę.
Kaliko, ja jadę chyba.
Ja jadę nie wiem czym. Pfisterem kometem
Ani...
Kaliko chyba.
chyba.
Jak jeszcze raz? Czym?
Fister?
Hister!
Pfisterem.
Dziękuję, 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 bo tak...
Porsche.
Jezus! O, dobra.
Kubi.
Co?
Oho, pojechał, pojechał chłop.
Jak on przeżył? On przeżył?
Tak, ja przeżyłem.
Pojechał chłop.
No, ja bokiem
Jak przeżył?
Aura przeżył.
przejechałem.
Dobra, no sorry.
I was trying.
Pojechali już wszyscy.
O!
I was trying.
Chodź tu, Pax!
Pojechali szybko.
I was trying.
A, wszyscy już pojechali.
Ajajajajaj.
I was trying. I was trying. But y, nie wyszło mi.
O kurde,
Trafiłem czy nie?
Sylo!
pieczone.
Nie wiem, nie chcę Sylo.
Psylo, psylo, psylo!
Psylo, psy.
A ty chciałeś trafić?
No pa...
Sylo, psylo!
Proste, że tak.
Ty, ale pierwszych jak
Sylo.
Siema, Pax.
zwykle, nie palnie tylko we mnie. Jaki on jest
Ej, trafiłem czy nie?
No.
sfokusowany, że we mnie.
Hehe, boczek, hehe, boczek, hehe.
Który tu jedzie?
Haha.
Ja ostatni.
No dobra.
Jaki gość, co jest?
Kuba ostatni.
A czemu?
Ja ostatni, jak nie był ostatni chłop.
Nie! Chłopaki!
Czemu, czemu,
Ale się
<laughs>
czemu,
wydarzyło teraz.
No.
czemu ktoś we mnie wjechał na czołgu?
To boczek, to boczek.
A co ty hamujesz, ty?
Ja jechałem w Syla!
Gdzie kto hamuje?
Nie no, psylo!
Jechałem za Sylem.
Pierwszego!
No ale no, no to był Sylo, no to był Sylo, no
Sylo przyblokował.
Puściłeś, a wjeżdżasz drugiego.
tak.
Ty jesteś...
No ale to Sylo, no to mówię, to jest ułamek I Q,
Ty jesteś
Sylo przyblokował specjalnie.
tak. On do mnie
debilem.
On jest
Przez
mówi, on do
takim
Jezus.
duże D,
mnie mówi o piętnastu.
impostorem dzisiaj, że to jest szok.
naprawdę.
On do mnie mówi o piętnastu.
Chłop ma minus
No.
Tak,
dziesięć I Q, co
No
tak, tak.
najmniej, co
tak, no tak.
Poddymiane,
Nie wiadomo, co
najmniej.
widzowie.
Sylo dzisiaj robi.
Chłop, nie wiem.
No tak.
Poddymiane.
Sylo
Poddymiane jest.
No, on
Ale to
naprawdę, no
poddyma, on teraz potem będzie mówił,
dymił.
nie, dzisiaj coś.
on by tak robił.
Mhm, poddymiane, ja
Zadymka,
Na famę my,
pier...
zadymka.
my ma, on by tak robił.
O nie. Co jest? To on
Aha, X D D.
Nie, o nie!
faktycznie.
<laughs>
On na furany chyba, pełny.
Śmieszne to
Pierwszego tak
Wypadł aura chociaż.
było?
strąci, Sylo.
Tak, wyleciałem.
Wywaliłem aurę, wywaliłem aurę, wywaliłem aurę.
Ja go wywaliłem.
Tak, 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 wyleciałem.
Nie, nie, ja go
O!
Nie, ja się wpierdzieliłem w Paxa i później Shepard mi się wdupił.
jeszcze, nie, bo on wylądował. On by, on by wylądował, on by
No, no, no.
Co, co?
wylądował.
Koła ci zawiesiły.
Tak, tak, tak. Ja wylądowałem normalnie. Masz Hogaty.
Ale ja tu byłem.
O, a!
Co jest?
<laughs> Jeszcze dupę mi F-kę przypaliłeś.
Nie!
Co ty gadasz?
Zostaw, zostaw!
Pax jak tam leci!
Ziup!
Sylo.
O.
Nie widziałem cyby.
Ciekawe dlaczego lecę, ciekawe
Siema, Pax.
No, z, wiesz jak się nazywa?
dlaczego. Może jakiś debil
Nie wiem.
Wiesz jak się nazywa? Wiesz jak się nazywa odpowiedź na to?
yy, wywala wszystkich?
Zaczyna się na S, kończy
Aurowski.
Debil.
na ylo.
Aurowski. A Sylo.
Się wydaje, no, chyba tak.
Słucham, jadę ambulansem.
Szczylo?
<laughs> Tak.
Jadę ambulansem.
Sylo szczylo?
Ja, to ja tym razem.
Psylo szczylo.
Boczek!
Omi, omija... Ty, Aura, jesteś śmieciem!
Boczek jak zakręcił tam!
I na koniec, ej, ja robię taką wywrotkę od Syla, a mnie Aura strącił na koniec.
No. Sorry, no widzisz.
A Aury nie strącicie nigdy chyba na tej, na tej mapce bez kitu.
Czemu? I was trying, ale nie, wywaliłem go!
Nie, no jak nie?
Nie, bo Sylo ogólnie nie wywala pierwszego.
Ale on mu zakręta dobrego zrobił, bez kitu.
Chłopie, ledwo Syla
Tak, no Sylo nie.
No nie.
Sylo nie wywala.
udało mi się wykręcić.
Sylo, Sylo, po prostu Sylo jest...
O!
A, nieważne.
W
A...
Sylo, no.
grę.
Sylo jest...
Ledwo Syla
Mebą.
Szkoda przebić ryja.
wykręciłem.
<clears throat>
On jest po prostu specjalny.
Ja gram w grę.
Żeby Sylo tak
On gra w grę.
No dobra, jadymy.
pierwszego wydupiał, to było
Mhm.
Aura, ty
Wszystkich tam
fajnie.
pierwszy?
próbuję.
Nie, to jest za trudne dla niego,
Tak, jestem
Za
nie wymaga od
pierwszy. Cały
trudne.
niego liczenia do jeden, żeby wiedział, kto jest
czas jestem pierwszy.
<laughs>
pierwszy. No co ty, chłopie.
Ale plus jeden, plus jeden.
No plus jeden.
No plus jeden to też dla niego za dużo.
O nie! Ale dobrze, ale nice, ale nice, ale nice, ale nice!
Chłop nigdy nie palnie.
Co zrobił?
Dobrze. Ale nice, ale
Ale fajnie
Jak
nice.
wypadł se ktoś.
wyleciał.
Aurowskiego wywalić!
Stary, ale przecież ty...
A o Jezus!
Wywalony już.
Stary, ale przecież ty byłeś z nim przecież w Warszawie.
Karetki pode mnie jadą.
Hagi wagi!
Aurowski.
Hagi wagi! Hagi wagi! O, o, cały czas, o,
Jezus.
Aurowski.
o, o, no i...
O, dlaczego znowu mi każdy dał przyjechać oprócz Hogatego?
Aurowski. Co?
Tylko Hogaty we mnie chciał wjechać w tym
Co?
<laughs> No,
momencie.
Nie, przecież wjechałem w ciebie,
Ja nawet cię nie widziałem.
no
debilu, no!
No nie!
cóż!
No, skręcałem w twoją stronę, tylko byłeś bardziej skrętny, ty...
Aha. <laughs> No, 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 no.
Wyprzedzamy!
Czekaj, bo pewien,
O, o.
Aha.
pe, pewna
<laughs> Sylo po
Ale przypał.
pizda musiała po prostu we mnie...
prostu.
Nie, bo on wjechał we mnie, on po prostu we mnie wjechał, jakby z tyłu.
Ale przypał.
Ja
Okej.
Oj.
byłem drugi, a on... E.
Ja trik robiłem, ty.
Nie
A on na trika...
On
wywaliłem jeszcze kogoś.
Zrób sobie trik na, na
trik robił.
O,
dupie sobie zrób.
A zróbcie trik, który się nazywa wywalenie pierwszego miejsca, którym jest aura.
Kuba! Kuba!
Nie umiem tak.
A, no to zauważyłem, Sylo, akuratnie, że nie umiesz takiego trika zrobić.
No nie, no Sylo nie umie, no. No niestety.
Dziękuję.
Ale mnie w dupę kliknął.
No, <laughs> Kuba, co ty
O, dobrze,
No i
robisz?
cieszę się.
dobrze.
Ty, Sylo, ty żeś wpadł w nas po prostu tam bokiem.
No wiem, bo mnie ten pierwszy próbował uderzyć, to go mijałem i nie piekło.
Jaki pierwszy? Czy, co?
Drugi.
Nie, że o Paxa chodziło.
A, dobra.
No, mówię, do jednego, ciężko tam.
A, że pierwszy
O!
I sam spadł.
zosz, okej.
O!
No i dobrze.
Dobra, gokart.
O!
Kto to jedzie?
Go-kartem jedzie! Go-kartem jedzie Aura!
Kto to jedzie?
O nie, jest!
No nie! On jest za
O!
Ja go kartę jadę.
szybki! On jest za szybki tym małym gównem.
No. Skręty za szybki. O, nie ma!
Nie no, karty są fajne.
Kurde.
O nie, Pax!
Wywalić!
Ba, dawaj go, dawaj go!
Jest!
Wypadł.
Wywalić!
Dobra!
Nie, nie wypadłeś? Przecież ty byłeś
Przejechał,
Nie!
ponad połowę już za tym.
przejechał, przejechał.
Nie, co ty?
Śmieciu ty jeden,
Nie,
Starać się go
ty.
ale
wywalić.
Co się stało,
Kuba, że ty
Co się
Sylo?
stajesz na środku drogi, tak?
stało? Co się stało,
I stoisz w
Sylo, co się stało?
Sylo?
miejscu?
Nic nie stało,
Aurowskiego.
Co się stało,
jadymy!
Ty, nie, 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 nie
Sylo?
Aura, co jest?
jestem pierwszy. Nie, bo Kuba se stanął na środku i cofnął we mnie po prostu.
O!
O kur...
No, no widzisz, no
Co jest?
Ja cię dubia.
to...
Dobrze, Kuba. Jedyna osoba, której udało się
Akcja cofacja.
Jezu Chryste, Kubi!
palnąć aurę teraz. Bez kitu.
Bardzo dobrze.
Dobra, Auer Aurowski.
To już poczekaj.
Pax, jestem drugi!
Jestem trzeci!
Nie! O kurcze,
Ten co driftem
Przed, przed
pieczone.
wjechał dalej, ty.
tobą przecież jest Hogaty, który jest pierwszy, debilu.
Jezus.
Jaki
Aha,
No, przecież Hogaty,
drifciok.
Hogaty jest
No
no tak.
pierwszy, nie wiedziałem.
tak!
No mówiliśmy przecież, że Kuba mnie...
O!
A ty, Pax, jesteś też...
A, nie słyszałem, ale
Pax też do...
Pieczone.
wywaliłem Syla, także jest super.
Pax do dwóch, Pax do dwóch, Pax do dwóch, ciężko. <laughs> No.
Sylo?
No.
Ja wywaliłem Syla, ja jestem szczęśliwy.
Jadę, jadę.
Ty, ale Pax mnie próbował walnąć teraz, jak
Ty...
O.
Tak, no
coś.
Tylo?
próbowałem.
To prawda.
Dlaczego?
Dwa razy próbował
Co?
A bo to jest meta.
mnie dupnąć.
Mam, ja wjeżdżam, ta?
A bo to jest meta.
Dobra. No.
Tak, tak.
Bo to jest meta.
No ja byłem już to właśnie pod koniec i Kuba mnie tak...
Cyk!
No.
Aura.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.